Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym i witam Was w szybkich wiadomościach ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii w regularnym wydaniu, chociaż w wakacje może trochę być mniej tych odcinków, teraz w seriach cotygodniowych, więc jeżeli interesuje Cię taki content, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału. A my
Przypominam, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie, a nie porady inwestycyjne. Po profesjonalne rady zgłoś się do odpowiednich osób.
bo troszeczkę się dzieje. Bitcoin tutaj odbił się nam ładnie, doszedł do praktycznie sześćdziesięciu siedmiu tysięcy, no i traci tutaj w kierunku sześćdziesięciu trzech tysięcy czterysta dwa procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Jednak prawie jedenaście, dziesięć i pół procent w ostatnich siedmiu dniach zyskuje. Ether podobnie traci niecały jeden procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, wynosi to prawie trzy tysiące czterysta dolarów i też niecałe dziewięć i pół procent na plusie w ostatnich siedmiu dniach. Jeżeli sobie zerkniemy, co najlepiej radzi sobie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, no to mamy kilka takich wygranych, jednak może lepiej zerknąć sobie ostatnie siedem dni, bo tutaj mieliśmy lekką korektę. No tutaj <laughs> widzimy niestety dwa pierwsze to są e, memcoiny, a drugi, trzeci to jest WorldCoin, ale później już się robi troszeczkę ciekawiej pod tym względem. No ale oczywiście wszyscy, co posiadają memcoiny, są zadowoleni. Mamy tutaj po pięćdziesiąt ponad procent wzrostów. To też może dać zastanawiać, że rynek altów jest spragniony wzrostów i że już możliwe, że dużo z nich było na wysprzedaży. E, zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje. Też reagują takie jak N I R albo T A O, które zaczynają być skupowane przez Grayscale, który tworzy fundusz. To jest jed-, dwu, dwa tokeny z pięciu, on tak chyba jeszcze ma więcej, bo będzie robił fundusz chyba dotyczący A I, więc mamy tam jeszcze Fetch A I, jak dobrze kojarzę. E, więc to też odbija się, e, na rynku. Dobra, przechodząc sobie tutaj, no wyszukiwania oczywiście ta, za tym też podążają. N I R tutaj wyskakuje na top jeden, e, resztę możecie sobie tutaj zerknąć. Hamster Kombat, o, widzimy, że już pojawia się token, kto klika pewnie tutaj się czai na jakiegoś airdropa. Ja klikałem przez chyba tydzień, tam wbiłem, nie wiem, trzysta milionów mm, tokenów i przestałem z powodu no niechęci. <laughs> Nie miałem czasu już na takie rzeczy. Ale my przechodzimy już do wykresów, bo dużo się dzieje, moi drodzy. Złoto wybija dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy dolary i co jest jego A T H, więc naprawdę bardzo dobrze. Dodatkowo dolar reaguje w strefie trzy dziewięćdziesiąt, o czym już mówiłem wcześniej, on cały czas tutaj zachowuje te trzy dziewięćdziesiąt. Strefa trzy dziewięćdziesiąt jest bardzo mocna i cały czas nieprzebita. Zobaczymy, czy w końcu będzie lekkie podbicie i spadek, bo ja uważam, że dolar będzie szedł w kierunku trzech dolarów złotych, a nie sześciu, a Bitcoin w kierunku stu tysięcy, a nie dwunastu tysięcy. Dlaczego uważam tak? Ponieważ e, dolar mm, e, lubi się zamieniać w akcje tanich państw, kiedy sam jest drogi, a to się dzieje, kiedy właśnie mm, dolar pierw drożeje, ucieka w technologiczne spółki. Wtedy technologiczne spółki są bardzo przewartościowane względem samych też surowcowych, ale już abstrahując od tego, ucieka, wiemy, że technologia głównie się kryje w Stanach, tam ucieka cały kapitał. Później ten dolar zaczyna rosnąć, bo ludzie ze świata zaczynają to kupować, czyli wymieniają swoje dolary na do, mm, swoje waluty na dolary, a potem to pakują w te spółki i w pewnym momencie doprowadzamy do sytuacji, gdzie mamy drogie spółki i drogiego dolara i to jest zachętą, czyli mamy znowu tanie spółki w e, innych państwach i drogiego dolara i to powoduje, że masz Amerykanie wtedy w szczególności, którzy posiadają dolary, mają dobrą zachętę, żeby odkupywać, tak? No i jeżeli kraje takie jak Polska, które na przykład zaczynają skupować te złoto, czyli podnoszą rezerwy złota, a widać, że Gapiński akurat z tego zdaje sobie dość wysoką sprawę, no to w takim przypadku mogą te kraje liczyć na większe fundu-, ym, inwestycje, a większe inwestycje są spowodowane wymianą znowu dolara na złotówkę i w tym kierunku, więc jeżeli nie będzie jakichś globalnych panik, uważam, że będziemy szli w kierunku słabszym. Oczywiście to jest proces, to nie jest miesiąc, dwa, to jest, jak sobie zerkniecie na wykresie, to jest to jest szesnastoletni cykl dolara, więc no tutaj widzimy dokładnie tą samą sytuację, technologiczne spółki surowcowe, emerging market, bardziej nie same surowcowe, czyli rynków wschodzących, potem długi okres wzrostu dolara, o kurde, nie to, nie, przesunąć i później uważam, że będziemy mieli, tutaj mieliśmy przewartościowanie na pięć złotych, kiedy mieliśmy globalną panikę i teraz będziemy szli w kierunku trzech dolarów, nawet może niżej, bo ostatnio mieliśmy dwa przecinek zero dwa dolara w dwa tysiące ósmym roku, a od tego czasu oczywiście troszeczkę minęło. I też pamiętajmy, że szesnastoletnie cykle się tak tylko nazywają. One oczywiście mogą być w okolicach mm, tych lat. E, tak jak wszystko na rynku, to nie bierzemy wszystkiego dosłownie. E, tak samo czteroletnie cykle na Bitcoina, tylko że <laughs> w Bitcoinie jest ten fenomen, że tam na, na razie wchodzi jak w zegarku, więc zobaczymy, czy w tej hossie też tak będzie. Jak zerkniemy sobie na Bitcoina, gdzie on tutaj nam się schował? Tutaj, no to <laughs> no na miesięcznych to już nie ma co nawet porównywać, bo tu widzimy, że hossa trwa cały czas z małymi spadkami. <laughs> No ale w każdym razie jak sobie zerkniemy, no to tutaj mamy dość długą konsolidację, długą jak na Bitcoina oczywiście. E, poziomy te, które się wahamy w nich, czyli przebicie pięćdziesięciu siedmiu tysięcy mamy od lutego dwudziestego ósmego, Czyli mamy cały marzec, kwiecień, maj, czerwiec i już trochę lipca, to jest prawie pięć miesięcy, więc to wszystko by wskazywało, że w końcu powinniśmy się wyrwać z tego i ruszyć dalej. No i to, co się stało, chociażby z tego powodu, że wchodzą E T F-y na Ethereum, to samo też pewnie dało jakieś przebudzenie inwestorów. Zazwyczaj inwestorzy przez wakacje są uśpieni i to powoduje też, że we wrześniu dużo zaczyna się dziać. Tak się mówi, że kup tam w listopadzie, odejdź w maju, tak? Bo to często przynosi profity właśnie z tego powodu psychicznego. <clears throat> No i teraz zobaczymy. Mieliśmy podbitkę dość dużą, bo to nie jest tak, że e, teraz mamy jakieś odbicie nie wiadomo skąd, bo tutaj mieliśmy dwadzieścia dwa procent Bitcoin odzyskał i teraz sobie lekko reaguje. Ja nie zalecałbym shortować Bitcoina, chyba że ktoś naprawdę chce uszczelić to, ale no w tym trendzie przed E T F-em no to uważam troszeczkę za samobójstwo, ale niektórzy lubią takie emocje i huśtawki emocjonalne, więc no to już ich sprawa, tylko niech się zastanowią, czy to jest granie, czy narkomania. Ale dobra, przechodzimy sobie dalej do wykresów, no i na wykresie, nie do wykresów, tylko do tabelek. I na tabelkach możemy sobie spojrzeć, co się działo na całym świecie. I tutaj na przykład zauważamy P K B Chin, które jest gorsze niż prognoza, a to dziwne, że się do tego przyznali, ale oczywiście cztery przecinek siedem procent to i tak jest wzrost do miesiąc do miesiąca dość duży. C P I w Polsce dwa przecinek sześć procent, tyle samo co oczekiwane, a bazowy wskaźnik C P I trzy przecinek sześć procent kontra trzy przecinek siedem procent prognozy, czyli lepiej, ale ogólnie tutaj źle zaznaczyli to kolorami, bo im mniejsza inflacja, tym lepiej. No, w sumie zależy dla kogo lepiej, bo dla nas posiadaczy krypto najlepiej jakby wszystkie waluty miały hiperinflację i się rozpadły. No chociaż nie, może nie najlepiej, bo pewnie to się skończyło wojnami, więc lepiej, żeby to był proces. Dodatkowo widzimy wskaźniki C P I w strefie euro, także dwa i pół procent, no i oprocentowanie depozytów i stóp procentowych w strefie euro zostaje na tym samym poziomie, a za to wzrosną nam zdeklarowani wstępni bezrobotni do dwustu czterdziestu trzech tysięcy wniosków kontra dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy z ubiegłe, z prognozy, więc a ubiegły miesiąc dwieście dwadzieścia trzy, a to wszystko też jest bardzo dobre po to, żeby Fed zaczął obniżać stopy procentowe. Ja bym tylko chciał, żeby to się nie skończyło jak zawsze, bo zazwyczaj Fed obniża stopy procentowe wtedy, kiedy, mm, kiedy coś się dzieje na świecie i ciekawe, czy się dzieje, bo obniża, czy obniża, bo się dzieje, <laughs> więc to niech każdy sam sobie już rozkminia, a my przechodzimy do wiadomości. Wiadomości oprócz tych wszystkich, co powiedziałem, jeszcze warto wspomnieć, że wzrosła produkcja przemysłowa nad Wisłą, wyniosła zero przecinek trzy procent rocznie.
E, gdzieś analitycy tutaj oczekiwali spadków, wynagrodzenie wzrosło o jedenaście procent rocznie i wydaje się, że polskie firmy odczuwają pewną presję spowodowaną także wzrostem płacy minimalnej. No pewnie tak, pewnie nie. Ci, co mają firmę ogarniętą, to pewnie tych presji nie mają i się nie kredytują za dużo. A w szczególności kiedy firmy są młode, to nie warto brać na przykład od razu leasingów i innych rzeczy, no bo to powoduje, że zagrażamy własnej działalności. No chyba że macie tam od razu dwa miliony obrotu i marżę czterdzieści procent, no to inna sprawa. Dobra, przechodzimy sobie do kolejnych wiadomości. E T F-y wystartują za kilka dni, takie mamy informacje. E, The Wall Street Journal podało, że, e, przekazał S E C już emitentom E T F, że mogą zadebiutować na giełdach dwudziestego trzeciego lipca. To ciekawe, ciekawe, czy tak się stanie, bo często mamy jakieś przewidywania, a tak się nie dzieje. Ja mam obstawione na Polymarkecie, że tak się nie stanie, e, bo myślałem, że jednak będą to przyciągać do września. E, Zobaczymy. W każdym razie to tam zabawa jest bardziej niż cokolwiek można by powiedzieć, a bardziej hazard niż zabawa. No a w sumie hazard jest formą zabawy. Dobra, i tutaj ciekawe, czy tak się stanie. A jeżeli tak się stanie, no to wszystko może nam lekko odreagować. W sensie, jeżeli będziemy mieli przed spadki, to myślę, że będziemy mieli potem wzrosty, a jeżeli będą przed duże wzrosty, to może być podobnie jak na Bitcoinie, że chwilę się zatrzymamy i dopiero kiedy napływ pieniędzy spowoduje mm, prawdziwe wzrosty, tak? I uważam, że tutaj shortowanie nie ma zastosowania do sprzedawania na newsach, ponieważ to są rzeczy, które wprowadzają typową, e, wybranie podaży, e, zwiększają mocno popyt i tym samym, mm, tym samym będą oddziaływać na wzrost cen, w szczególności, że Ether już ma wycięte sporo, mm, podaży przez staking, ma wyciętą spalanie jeszcze dodatkowo i jeszcze dodatkowo ma wycinaną przez kontrakty, więc tutaj ma sporo mocy, żeby tutaj, e, sobie porosnąć. Dobra, lecimy sobie dalej, bo sporo jest rzeczy. Teraz wam opowiem historię, bo, e, <laughs> wiemy oczywiście, że wiele osób traci swoje kryptowaluty przez phishing, czyli zazwyczaj podstawianie strony albo dawanie zezwoleń na swoje zarządzania konta w MetaMaskach, które często nie są zabezpieczone portfelami, albo nawet wydawanie różnych innych, em, rzeczy, logowanie się na giełdy. No teraz to już jest troszeczkę utrudnione, ale kiedyś można było bardzo łatwo podmienić stronę i nawet cię zalogowało do giełdy i nie wiedziałeś, że ktoś tam traci, więc jeżeli nie masz tu F A, to też warto to mieć i tak dalej. Ale w każdym razie dziesięć miesięcy temu pewien haker ukradł niesamowitą ofiarę, znalazł sobie dwadzieścia cztery miliony dolarów, no i po dziesięciu miesiącach na blockchainie on-chain wysłał mu wiadomość: cześć, zabrałem ci pieniądze, chcę je oddać, i zwrócił dziesięć milionów. No i to jest bardzo zastanawiające, czy haker miał wyrzuty sumienia, czy haker może nie zobaczył, że pieniądze w pewnych etapach już szczęścia nie dają. W ogóle tak naprawdę na dłuższą metę się przyzwyczaja człowiek jak do wszystkiego i wracają normalne problemy, mm, więc, yy, Może to go dopadło, albo po prostu nie potrafił ich wyciągnąć już i mówi, po co mają się zmarnować, i oddał gościowi. Więc to jest bardzo ciekawa historia. Przechodzimy sobie do Donalda Trumpa, który pewnie wiele osób słyszało o zamachu, dostał w ucho, więc było blisko, można by było powiedzieć. Napastnik zginął od razu, został zestrzelony. Ciekawe, czy co ze służbami, które tam podobno dostawały informacje, że ktoś chodzi po dachu, więc to jest ciekawe, ale mniejsze z tym, nie o tym mi tu mówić, po prostu o tym, że Trump bardzo jest nastawiony na mm, kryptowaluty, gdzie kiedyś mówił, że to jest niezbyt dobre aktywo, potem zaczął wystawiać swoje N F T, zarabiać i nie wiem, bo tylko krowa zdania nie zmienia, ale politykom często warto nie ufać. Co prawda Trump najprawdopodobniej nie walczy o pieniądze, bo jest miliarderem, jak dobrze pamiętam, to ma piętnaście miliardów dolarów chyba w zarządzaniu, albo teraz to się mogło zmienić. Dodatkowo najprawdopodobniej idzie tam po jakąś władzę albo inne rzeczy, też go ciężko przekupić, ale mniejsze z tym. Wracając do tego, jeżeli taki osoba wygra, możemy pomyśleć nad tym, czy kurs zareaguje. Zareagowały Bitcoin od razu, zareagowały jakieś memecoiny dotyczące Trumpa i w ogóle <laughs> warto się zastanowić, bo jeżeli wiemy, że może wygrać Trump, no to czy nie jest dobra spekulacja na tych coinach, więc tutaj każdy już sam sobie musi odpowiedzieć, ale cofnijmy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, gdzie Ronald Reagan też miał przed prezydenturą, czy tam przed reelekcją, już nie pamiętam, w każdym razie dostał, yy, miał zamach i wygrał większością, w jeden stan tylko miał, w jednym stanie miał tylko przegraną i ciekawy jestem, czy nie będzie podobnej sytuacji teraz z Trumpem. Zobaczymy oczywiście już niedługo, co naprawdę mogło by wskazywać, że Bitcoin zareaguje na to pozytywnie i memecoin. Za to Vitalik Buterin spotyka się z Donaldem, nie z Donaldem, ten tylko krytykuje Donalda Trumpa, spotyka się z Putinem. Mówi, że Donald Trump zmienił zdanie bardzo szybko i w tym przypadku nie warto ufać politykom pod tym względem. Więc ciekawe, czy spotkanie z Putinem na to wpłynęło, czy sam może. Pamiętajmy, że Vitalik wychowywał się, jest tak naprawdę Rosjaninem, więc ciekawe, co go łączy z Putinem i ciekawe, w jakiej kwestii to mówi do Donalda Trumpa. No zazwyczaj osoby, które dużo są znane w pewnych światach, są później wykorzystywane do narzędzi politycznych i warto zawsze to z tyłu głowy mieć. Wszyscy znanie, znane osoby w pewnym momencie próbują pewnie władzę na nich wpłynąć. Ciekawe, czy jest w tym wypadku, nie mówię, że tak jest, tylko warto o tym przemyśleć. Dobra, lecimy sobie do WazirX, tak, który traci dwieście trzydzieści milionów, a to nie jest taka, to nie jest taka słaba giełda, bo chyba większość osób już o niej słyszało. Traci czterdzieści pięć procent swoich rezerw na haka dostaje, więc to jest, to jest kolejne Ostrzeżenie dla osób, które dalej trzymają na MetaMaskach bez portfela sprzętowego, e, dalej trzymają mm, swoje coiny na giełdach, bo giełdy są hakowane. <clears throat> Oczywiście duże giełdy z dużą renomą, na przykład jak Binance i tak dalej, e, często spłacają swoich, e, swoje haki, jednak jak dostaną takiego haka, że nie będą w stanie ani ubezpieczyciele, ani nikt tego pokryć, no to doskonale wiemy, że nie będą w stanie tego spłacić, a pamiętajmy, że wszystkie polisy, wszystko mają sumę ubezpieczeń i w pewnym momencie po prostu polisa danej rzeczy nie pokrywa. E, bo to też często jest w bankach mówione, że tam mamy zabezpieczenie do stu tysięcy dolarów, no ale wiecie, stu tysięcy euro chyba, ale wiecie doskonale, że jakby większość osób straciło po sto tysięcy, to ten kapitał nie jest w stanie do wyciągnięty. Na jakimś odcinku to liczyłem, ile oni mają rezerw, ten, który, ta firma, która odpowiada za ten kapitał, no i wychodziło tam, że nie wiem, kilka milionów, nie wiem, musiałbym się cofnąć. Tam chyba było trzynaście miliardów złotych w tym, w tym, w tych rezerwach, więc każdy może sobie policzyć. Miliardów czy milionów? Dobra, może nagramy z nowy odcinek, bo mogło to się zmienić, ale w każdym razie sens każdy wie, jak to było. A klienci M T Gox alarmują. To jest ciekawe, bo dziesięć lat czekali na swoje kryptowaluty. W końcu syndyk powoli zaczyna to rozsyłać. Giełdy na szczęście poszły po rozum do głowy, które mają oczywiście dużo rezerw w krypto i mówią, że będą to dyspo-, redystrybuować do innych klientów w ciągu dziewięćdziesięciu dni, co by mogło tak oznaczać, że tykająca bomba w postaci M T Goxa nie jest już groźna, bo zostanie to rozłożone w, tygo-, w czasie dodatkowo na trend, na trend wzrostowy, jeszcze w okolicach E T F-u, więc to też jest ciekawe, czemu akurat teraz robią, a dodatkowo E, mamy już pozbytą bombę od e, Niemiec, która się wysprzedała, e, co też będzie napędzało Bitcoina, ponieważ niemiecki parlament, na pewno opozycja będzie im wyrzucać to, że sprzedali na przykład po takich cenach, kiedy Bitcoin na przykład przebije siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy i w takim przypadku e, może to być z taką kolejną reklamą Bitcoina, a Bitcoin jest siecią, w której nikt nie pracuje, a wszyscy chcą ją reklamować. <laughs> To jest niesamowite. Ale wracajmy do M T Gox i osoby, które czekają sobie na swoje zwrot środków, dostają informacje, no znaczy tutaj gazety dostają informacje, dziennikarze, że ich konta dostają hakowane i w różny sposób hakerzy się czają na tą gotówkę, a pamiętajmy, że Bitcoin od dziesięciu lat zrobił ogromne procenty i nawet osoby, które potrzymały po pięćdziesiąt dolarów, mogą teraz mieć ogromne pieniądze, nawet jak dostaną pięćdziesiąt procent tego. Dobra, Tether znowu masowo drukuje na sieci Tron, miliard Tetherów się pojawia na sieci Tron, a dyrektor generalny BlackRock zaczyna mówić pozytywnie o Bitcoinie i to wszystko zaczyna pokazywać, gdzie hajs leży, tam ludzie tak mówią i tak gadają, ale w pewnym momencie ciekawy jestem, no nie wiem, czy dyrektorzy tak mało zarabiają, że muszą mówić, albo po prostu mają taką rolę, że muszą prezentować, bo inaczej by od właścicieli dostali, ale w każdym razie Larry Fink z BlackRock zmienił swoje zdanie o Bitcoinie, uznając go za legitymne narzędzie finansowe i tutaj y, to pokazuje, cały świat może zmienić nagle, już zmienia, ta narracja się zmienia cały czas. A Cezary Graf mówi, że Big Short Beats został już wykasowany, że Zaorski to oszust i złodziej, tak tutaj napisał na Twitterze, wyciągnął ze swojego pula z czterech milionów, zostało już dwadzieścia tysięcy dolarów, no i to wygląda no niezbyt, niezbyt dobrze. Niech każdy sobie sam zobaczy, co tutaj się dzieje. Ja osobiście może już to komentowałem w odcinku, nie będę po raz kolejny tego mówił. A Chainlink prezentuje nową piaskownicę a propos tokenów R W A najprawdopodobniej, bo przy tej piaskownicy będzie można badać sobie użycia takie jak na przykład tokenizacja obligacji, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym mm, wnioskiem, bo ja uważam, że w przeciągu naszych następnych lat albo naście lat y, stanie się tak, że większość rzeczy będzie stokenizowana, większość coinów będzie miało, można, y, no oczywiście wiele rzeczy z tych będzie się działo bez świadomości, tak, ludzi, tak samo jak większość z ludzi, szczególnie starszego pokolenia, nie wie, że na przykład używa protokołów T C P I P i H T T P albo do D N S, nie, nie wiedzą do, doskonale, co to jest. Tak samo tylko ludzie z finansów albo dobrze znający kryptowaluty będą wiedzieli, że na przykład niektóre transakcje idą na blockchainie. Ale to wszystko spowoduje, że będzie to o wiele bardziej zabezpieczone, podzielne i to samo wywrze dobry wpływ na Bitcoinie. A Binance świętuje siódme urodziny i rozdaje tokeny B N B. E, możesz dostać tutaj chyba jedną gdzieś setną B N B za na zaproszenie znajomego, on dostaje pięć tysiącznych i wtedy e, jak siedem osób zaprosisz, to jest zero przecinek siedem, czyli czekaj chwila, jak sześćset dolców kosztuje, to mamy sześćdziesiąt sześć dolarów za jedną osobę. No nie wiem, czy to jest opłacalne. Może jakieś influencerzy to by sobie z tego wyciągnęli, którzy muszą zarabiać w taki sposób. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do analizy. Więc tutaj widzimy, że Bitcoin ma tanie opłaty. Niektórzy mówią, że opłaty tutaj mocno rosną. Ja widzę cztery satoshi za byte, jeden przecinek cztery dolara, więc jest bardzo dobrze pod tym względem. Warto to obserwować, bo mimo różnych aktualizacji pamiętajmy, że Bitcoin często może się zapchać i w takim przypadku może być koniec hossy, bo mały kapitał nie będzie w stanie dołączać. dołączać. Znaczy nie do końca, bo pamiętajmy, że jeszcze mamy mm, możliwość kupowania przez różne procesory płatnicze na giełdach i nikt nie przesyła tego on-chain. Mamy Lightning Network, więc to teraz jest inaczej rozłożone, ale warto to obserwować. Dodatkowo wzrasta nam pod, po, mm, ilość bitcoinów w E T F-ach jeden milion dziewięćdziesiąt trzy dwieście dziewięć dolarów na całym świecie i to jest bardzo dobra wiadomość, bo w końcu pokazane jest, że się wyrwały E T F-y z e, takiego jakiegoś bocznego trendu. BlackRock trzysta dwadzieścia trzy tysiące osiemset trzydzieści trzy dolary, Grayscale dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów i Fidelity sto siedemdziesiąt osiem i pół tysiąca dolarów. Tak to wygląda na chwilę obecną. Zobaczymy, czy będziemy, musimy też znaleźć stronę, gdzie będzie monitorowany E T F eterowski, a może będzie na ultrafront kropka money, a właśnie strona crypto myślnik anonim kropka p l, muszę ją przebudować, bo przenosiłem na inny serwer i w każdym razie mm, na chwilę obecną nie macie dostępu do narzędzi wszystkich, e, ale myślę, że osoby, które zrobiły sobie zakładkę, które wchodziły na tą stronę, a które nie, to możecie sobie wyszukać stronę w, w Wayback Machine, czyli strony przeszłe i tam będziecie mieli te narzędzia na chwilę obecną, bo nie mam na chwilę czasu, żeby się za to zabrać, chociaż to jest kilka, krót, no nie wiem, trzy cztery godziny bym musiał na to poświęcić, no ale nie chce mi się na razie za to zabierać. W każdym razie Ethereum wracamy, trzynaście tysięcy sto dziewięć Etherów dochodzi nam do puli. Tak to wygląda, jak sobie zjedziemy w dół, to gdzie jest ten wykres? To widzimy, jak właśnie jest podzielony ten Ether. No i wzrasta, wzrasta nam także ilość w, Etherów w kontrakcie. E, znaczy nie w kontraktach mamy dziewięć przecinek dwa miliona, ale w, validators to są kontra-, w kontrakcie stakingowym trzydzieści trzy przecinek dwa miliona i w, na kontach siedemdziesiąt siedem przecinek osiem milionów, ale pamiętajmy także, że mamy hodlerów, więc oni także wycinają. Tutaj widzimy dwadzieścia siedem i pół procent total supply zablokowane właśnie w stakingu. A widzimy, że o kurczę, duża hajs, duży hajs nam tu wpłynął w ostatnich dwudziestu, czterdziestu ośmiu godzinach, sześćset sześćdziesiąt cztery miliony dolarów. Dodatkowo nam wpływa czternaście tysięcy bitcoinów, ale nie wszystkie muszą być na sprzedaż, mogą być do lewarowania także wpłacane i dwanaście tysięcy etherów wypływa, więc widzimy, że ether tu będzie miał coraz większą presję. E, Buy sell pressure tutaj nam spada do niskich poziomów, a to zazwyczaj wskazywało na pewne fakty. Kto MaxData sobie, e, operuje, to może tutaj wykorzystać sobie niektóre rzeczy, ale to w szczególności do tradingu, na hodling, hodling, <laughs> na hodl warto mm, długoterminowo sobie patrzeć i ja głównie do tego wykorzystuję MaxDatę. E, dodatkowo co widzimy tutaj? No, zablokowały nam się poziomy, więc odświeżymy, a my przejdziemy dalej. E, wszędzie nam się zablokowały. No to ciekawe. O, widzimy, że w ostatnim tygodniu do sporo shortujący dostali po tyłku, ale pamiętajmy, że nawet w rosnącym trendzie, e, osoby, które niezbyt, e, są, no jak to powiedzieć, są troszeczkę zachciwe, to z powodu zbyt dużych lewarów <laughs> są nawet oni kasowani, więc ja uważam, że główne pieniądze leżą właśnie w, nieużywania pewnych rzeczy, w szczególności jak się pytają milionerów, ile transakcji się robi na akcjach, no to wiele osób mówi, że w przeciągu dwóch, trzech lat nie robiło żadnych albo jedną, dwie, a to pokazuje, że pieniądze yy, przepływają od najbardziej niecierpliwych do bardziej cierpliwych i w sumie tak powinno być, bo mi się bardzo to podoba. trzydzieści trzy miliardy mamy otwartych pozycjach i tutaj pięknie nam poszło to do góry, a to wszystko sugerować by było, sugeruje kolejne już wybicie z tej konsolidacji. Potrzebujemy oczywiście czasu, żeby tutaj więcej z tego coś poszło. Teraz pewnie będzie jakaś krótka korekta, bo tu naprawdę mocno te wskaźniki poszły nam do góry. Zobaczmy sobie, jaki mieliśmy wolumen w ostatnich, kurczę, w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, no to mamy sto trzydzieści jeden miliardów dolarów, a likwidację mamy na poziomach około sześćdziesiąt pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć. Tutaj dla shortów, a dla longów mamy gdzieś dwadzieścia, sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięćset. Dobra, lecimy sobie do końca już. Dwustutygodniowa średnia krocząca oczywiście cały czas do góry. Hmm, a. Dobra, to za chwilę się cofniemy. Crypto Fear and Greed Index sześćdziesiąt jeden pokazuje nam greed i odbija się. Ja e, zazwyczaj lubię kupować, kiedy jest spadek, może nie tak, weźmy sobie jeden miesiąc. Więc cały czas mówiłem, że kiedy tutaj mamy takie poziomy, to jest bardzo dobry moment do zakupów. E, zawsze warto poczekać sobie, że w końcu ten strach się poleje, bo zazwyczaj wtedy mm, za szybko się wchodzi w pewne rzeczy i ja już z doświadczenia tutaj akurat to staram się wykorzystywać. To jest według jednego indykatora, według drugiego indykatora to sześćdziesiąt osiem, tak to wygląda. No i podobnie tutaj były też, pokazywał strach. Wracając jeszcze tutaj do dwustutygodniowej średniej kroczącej, to mamy ją na poziomie trzydzieści sześć tysięcy siedemset, więc tutaj naprawdę już się robi coraz wyżej. Jednak cały czas czekamy na alt season, chociaż alty troszeczkę zyskały ostatnio, dlatego wskaźnik tutaj się przesunął w kierunku alt sezonu, ale myślę, że Ether może tutaj pozmieniać w tych prawach naszych <laughs> altcoinów i już nie będzie tak długo Bitcoin sezonu. Czas pokaże. A C B B Index wynosi sześćdziesiąt sześć i tutaj już, no, no, no już dosyć tego odreagowania. Myślę, że jesteśmy gotowi, <laughs> no bo tak to wygląda. Wiecie, fajnie, że te wskaźniki wszystkie się troszeczkę ostudziły. Tutaj macie wykresy napisane, nad wykresy macie napisane procentowe ilości różnych wskaźników, można sobie zatrzymać i sprawdzić, a jeżeli chcecie na przykład sprawdzić tylko bez tego wskaźnika, to można go sobie oznaczyć, więc bardzo fajna stronka. Więc warto sobie, ja osobiście uważam, że to jest jedna z podstawowych stron, które warto obserwować, do tego fee i, i tyle. Może nie tyle, no jeszcze inne rzeczy. MaxData App pokazuje nam order booki z siedmiu czy siedmiu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, z dziewięciu giełd. No i zobaczcie, jest duża ściana popytowa do sześćdziesięciu dwóch sześćset trzydzieści dolarów. Mamy praktycznie tutaj jakieś większe ściany przy sześćdziesięciu trzech, przy sześćdziesięciu, no praktycznie przy sześćdziesięciu trzech z hakiem, więc <clears throat> spadek poniżej sześćdziesięciu tysięcy może być ciężki, ciężki. Dobra, dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli podoba Ci się, zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę. Zapraszam Cię na kolejny odcinek w okolicach tygodnia do przodu. Zazwyczaj to będzie między środą a piątkiem. Bardziej wolę to robić pod koniec tygodnia, ponieważ będziemy mogli sobie właśnie sprawdzić, tak jak teraz, co się działo w ostatnim tygodniu, jak tam wskaźniki różne. W piątek zazwyczaj już nie ma, nic się nie dzieje, więc nawet już ten czwartek też może być, ale zobaczymy, bo ostatnio tutaj dużo buduję i e, dużo buduję w biznesie i, i troszeczkę ten czas mi zjada i później wieczorem już nie mam ochoty nagrywać, ale mm, myślę, że tutaj raz na tydzień będę się wyrabiać z tym. Dzięki wielkie, zostaw komentarz jeszcze raz i słyszymy się za tydzień, a możliwe, że w weekend powstanie jakiś odcinek z memcoinami, które tutaj pchają się do sponsoringu. Hej, pozdrawiam!